Chciał mnie wpuścić do kościoła, to była tam nadliczbowa. Obeszłam budynek, weszłam tyłem do zakrystii, a stamtąd do samego kościoła. Udało mi się, niemniej było to przeżycie traumatyczne. Drodzy księża, nie róbcie tego, puśćcie na mszę każdego, bo to nie jest prawo, to bezprawie, to bezprawie. Puśćcie na mszę każdego, bo to nie jest prawo, to jest bezprawie, e, e, to jest właśnie bezprawie. E, e.
Led.
Jeśli chciał mnie
Wow. Po prostu taki vibe, że to jest chyba najlepszy short, jaki ktokolwiek zobaczy. Szkoda, że tylko ma tak mało wyświetleń. I to jeszcze od Kai Godek. Mmm. Zajebiście, nie? Dajcie znać, jeżeli to widzieliście albo jeszcze nie widzieliście, bo to jest zajebiste. Gdzieś z miliard razy lepsze od tamtego Maciusia, tego karła żydowskiego. <laughs>